Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest sobota, piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskim szachiście i mistrzu międzynarodowym z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, moi drodzy. Kto to taki? Moi drodzy, Igor Kowalski. Zapraszam do odsłuchania i oglądania, a zanim przejdę, chciałem y, złożyć najserdeczniejsze życzenia bohaterowi dzisiejszego odcinka. Panie Igorze, życzę panu wszystkiego najlepszego. Życzę przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nic się nie da w życiu zrobić. Życzę także su-, samych sukcesów. Proszę się nie poddawać w chwili zwątpienia, nie wmawiać sobie ewentualnych głupot. Także życzę jeszcze dużo, dużo zdrowia, aby pan dbał cały czas o siebie i, i cóż, i spełnienia marzeń, szczególnie tych, które się w pańskim życiu nie spełniły, aby się zrealizowały w tym roku, a jeżeli dojdą nowe marzenia, to aby zrealizowały się jak najszybciej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, sto lat. Moi drodzy, pan Igor Kowalski urodził się piętnastego marca dwa tysiące pierwszego roku w Grójcu. Miejscowość to jest położona w województwie mazowieckim, siedziba powiatu grójeckiego i gminy miejsko-wiejskiej Grójec. Leży czterdzieści pięć kilometrów na południe od Warszawy, na pograniczu Wysoczyzny Rawskiej, Równiny Warszawskiej. Przez miasto przepływa Molnica, będąca dopływem rzeki Kraski. Udział w zawodach szachowych zaczął od startu w indywidualnych mistrzostwach Polski juniorów w dwa tysiące jedenastym roku w Mielnie. Tak, moi drodzy, chodzi o to Mielno, które też mogliście, możecie zobaczyć na moim kanale na YouTube w shortach. Także chodzi o to Mielno właśnie nad morzem w województwie zachodniopomorskim, powiat koszaliński. Tam zajął trzecie miejsce. Trzykrotnie zdobył medale Mistrzostw Polski Juniorów, brązowy w Mielnie, W tym samym roku, do lat dziesięciu, srebrny w Jastrzębiej Górze w dwa tysiące osiemnastym roku do lat osiemnastu i brązowy w Szklarskiej Porębie w dwa tysiące dziewiętnastym roku do lat osiemnastu. Reprezentował Polskę na Mistrzostwach Europy Juniorów. Tylko raz wystąpił, uzyskując najlepszy wynik w dwa tysiące osiemnastym roku w stolicy Łotwy, czyli w Rydze, siedemnaste miejsce na Mistrzostwach Europy Juniorów do lat osiemnastu. Czterokrotnie zwyciężał w turniejach w dwa tysiące czternastym roku w Łazach, Perła Bałtyku Open B, w dwa tysiące piętnastym roku w Warszawie, sto pięćdziesiąte pierwsze miejsce Y M C A Winter dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące piętnaście A. W dwa tysiące piętnastym roku zwyciężył w Warszawie, Warszawska Olimpiada Młodzieży C czternaście i w dwa tysiące szesnastym roku w Chylicach. Najwyższy ranking w dotychczasowej karierze osiągnął pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku z wynikiem dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem punktów. Jeżeli chodzi o ranking najwyższy, no to się teraz tu dowiedziałem, że to się zmieniło. Jeżeli chodzi o ten o ranking, prawdopodobnie to jest ranking FIDE, to stan na pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z, miał dotychczas dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa punkty. Jeżeli chodzi o ranking krajowy FIDE, to yy, znajduje się w, na osiemdziesiątym drugim miejscu. Osiągnięcia, moi drodzy. Indywidualne Mistrzostwa Polski do lat dwudziestu. Ustroń Jaszowiec dwa tysiące dziewiętnasty rok, piąte miejsce. Indywidualne Mistrzostwa Europy Juniorów Ryga dwa tysiące osiemnaście, dwudzieste siódme miejsce. Indywidualne Mistrzostwa Polski Juniorów Mielno dwa tysiące jedenasty rok, brązowy medal. Wałbrzych dwa tysiące trzynaście, dziewiąte miejsce. Spała dwa tysiące czternaście, ósme miejsce. Suwałki dwa tysiące piętnasty rok, czwarte miejsce. Ustroń, to jest województwo śląskie, dwa tysiące siedemnasty rok, dziesiąte miejsce. Jastrzębia Góra dwa tysiące osiemnasty rok, srebrny medal. Szklarska Poręba dwa tysiące dziewiętnaście, brązowy medal.
Drużynowa Mistrzostwa Polski Juniorów Karpacz dwa tysiące trzynaście, brązowy medal. Ustroń dwa tysiące piętnaście, srebrny medal. Ustroń dwa tysiące dziewiętnaście, brązowy medal. Wybitne sukcesy w innych turniejach. dwa tysiące dwunasty rok, drugie miejsce w Mrągowie. Moment. Aha. dwa tysiące trzynasty rok, trzecie miejsce w Warszawie. To był sto osiemnasty Y M C A Winter dwa tysiące trzynaście myślnik C. dwa tysiące czternasty rok. Pierwsze miejsce w Łazach, Perła Bałtyku, Open B. dwa tysiące czternasty rok, ten sam trzecie miejsce w Dąbkach, Open A. dwa tysiące piętnasty rok, pierwsze miejsce w Warszawie, sto pięćdziesiąte pierwsze Y M C A Winter dwa tysiące piętnaście A. dwa tysiące piętnasty rok, pierwsze miejsce w Warszawie, Warszawska Olimpiada Młodzieży C czternaście. I dwa tysiące szesnasty rok, pierwsze miejsce w Chylicach. Ym, już moment, zobaczę, gdzie to się znajduje. O, jeszcze żebym to wiedział. Yy, Także tutaj, no nie wiem, w których Chylicach, nie mam informacji, a są takie dwie wioski. W powiecie mamy grodziskim gmina Jaktorów i powiecie piaseczyńskim gmina Piaseczno, to jest województwo mazowieckie. Chylice to także jest dzielnica y, miasta Konstancin Jeziorna, w powiecie piaseczyńskim, województwie mazowieckim, a także jest dzielnica Konstancina Jeziorny, Cegielnia Chylice. W południowej części miasta tam leży ta dzielnica. Jest jeszcze Chylice, ale jako dawna jakaś gromada też w powiecie piaseczyńskim.
I była kiedyś także, a nie istnieje już, wąskotorowa stacja kolejowa w Konstancinie Jeziornym. Chylice nie wiem, o które chodzi. Jest także Chylice Kolonia, wieś w Polsce położona w mazowieckim województwie, w powiecie grodziskim, gmina Jaktorów. Nie wiem, o które chodzi, ale tu jak widać na pewno to jest w województwie mazowieckim. Jeżeli macie informacje na ten temat, no to gdzie to dokładnie, w której to miejscowości to było, to oczywiście zapraszam do komentowania pod vlogiem, także w tej sprawie. Bardzo Wam dziękuję. Jak jeszcze raz wspomnę, to zapraszam Was do komentowania pod moim vlogiem. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i zapraszam Was również do subskrybowania mojego kanału, abyście byli poinformowani na bieżąco, ponieważ ja nie zapowiadam ewentualnych transmisji na żywo lub vlogu. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.